Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Zobaczcie, nie wiem, czy wam kiedyś pokazywałem ten mój karnister. Kupiłem sobie już go kiedyś tam. Yy, dziesięciolitrowy to jest, a teraz sobie kupiłem pięciolitrowego. O, tu jest jeden, tam jest drugi, sobie kupiłem. pięciolitrowy, bo mówię, yy, ja tylko trzymałem benzynę w tamty, w zwykły bańka, ale mówię już, była okazja, to kupiłem prawdziwego pięciolitrowego. A tu mam dychę, co mam czystą benzynę, bo tam będę sobie rozrabiał, czy ja, żeby nie nosić takiego dużego baniaka. O, tak to wygląda, nawet tu jest, nie wiem, czy widzicie, wy widzicie, ile jest benzynki. Prawie całe jest. Tu jest gdzieś. No. O, tu będzie, to widzicie. No, no to sobie kupiłem takie dwie rzeczy. <clears throat> Piła się ta popsuła, ta chińska. No poza tym wszystko chodzi. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.